Więc karmimy dalej samicę. Jeszcze trochę jej tam damy. No, chyba jej starczy. Dobra, starczy jej. Idziemy tamtym do środka dać. Tu zostawimy tego samca. Wodę ma, widzę. Tu samiec połowę, a ta tu ma jedno. Tu jej na wieczór naleję, żeby miała dwa. Idziemy do środka. Do tych samcowi i samicy damy obierki. Tak? No. Zobaczymy. Tak, ty już jak usłyszysz coś, to chcesz od razu. Tak, no, pokaż się. Pięknie. Do kamery. Co jeszcze? Zobaczymy. Może będzie kotna. Odsuń się. Odsuń się. Nie. Wkurzaj się już. Wnerwiona samica. No, no, no. O, może być kotna już. Taka niespokojna. Ile ona była? Też 3 dni, teraz będzie do soboty. Odgonimy ją i albo w piątek ją na wieczór odgonię i w sobotę zaś tamtą wpuszczę, zobaczymy. Tak jakoś zrobimy, żeby do końca miesiąca obydwie już pokryć. Macie. A resztę tej samicy jeszcze dam na dół, żeby miała też. Te już zajadają. Obydwa. Zajadają, no. Tu zostawimy, tu zamkniemy. Zaraz samicę przyniesiemy. Zobaczymy. Tamta mała, żeby też się dała. Ta biała mi się wydaje, że już będzie kotna. Znaczy się da raz tak pokryć, ale ona ogona nie dźwiga w górę. To może być już kotna. Weźmiemy ją już. Nie będziemy dłużej trzymać. Ona się chyba nie da pokryć. Może być kotna. Już jej nie będę wpuszczać, zobaczymy. No.
Samica tu jest. O, no, odsuń się. Już bierzemy. Chodź. Weźmiemy cię na ziemię, zamkniemy i idziemy cię zanieść. A tobie przyniesiemy samiec z ziemniaków. No. Nie ruszaj się. Dobra. Masz, idź, no idź, no wchodź, wchodź. No, wchodź. Zobaczymy, może będzie kotna. No, pokaż się. Brzucha takiego nie ma, zobaczymy. Może prawie się będzie kotno. I ta, o ta to, ona jest agresywna. Ciekawe czemu. Może akurat będzie też kotna. Ta na dworze jest taka niepewna. Ona może nie być jeszcze kotna, ale to tam ją się zakoci na spokojnie. Ona miała już w tym roku młode, więc te jeszcze nie miały, więc te są w pierwszym terminie do zakocenia obydwie. Ta biała i ta biała się dała już trzeci. Ona w niedzielę dała się pokryć, w poniedziałek i dzisiaj raz, no. Starczy jej, zobaczymy, może będzie kotna akurat. Będziemy ją za tydzień, w grudniu jakoś jeszcze dopuszczę, zobaczę. Może będzie już kotna. Teraz to mi się wydaje, że za wcześnie, no ale 3 dni już minęły. Od poniedziałku jest wtorek, środa i dzisiaj czwartek, to właśnie tak prawie ją chciałem pokryć. Raz się dała, drugi raz się już nie dała pokryć, więc zobaczymy. Ta samica jest teraz już chyba czwarty dzień u samca, bo była chyba 3 dni wcześniej, potem była tamta z dworu 3 dni i teraz ta jest od dzisiaj rana czwarty dzień. Będzie do soboty u samca, żeby była pewność, może będzie kotna, jak coś, zobaczymy. A tamtą wpuszczę jeszcze też na 3 dni tą mniejszą, bo ona mi się wydaje, że się nie dała pokryć jeszcze po młodych, jeszcze nie, bo uciekała przed samcem, bo ta to może dać się zakocić, bo ona wtedy, jak ja mówiłem, że była kotna, to wcześniej, potem ją w ten piątek wpuściłem do mojego samca, to samiec ją pokrył, ale przywiozłem tego samca, też ją wpuściłem, to może być kotna ta samica już. To więc na grudnia ta może, ta biała też. Zobaczymy jeszcze tamtą na dworze, może tamta też będzie kotna. Zobaczymy.
Idziemy tu jeszcze na dwór do tej, tu jedzą. Ja temu samcowi przyniosę, pokroję ziemniaków, bo mam takie małe i mu daję ziemniaki. To ja mu przyniosę poza odcinkiem już pokroję. A to dzisiaj mróz już w nocy był, -4, zimno jeszcze rano jest. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Wbijamy 50 subskrypcji, jest nas już 36 przed tym odcinkiem. Lecimy jak burza. Tak szybko jeszcze nie widziałem, żeby suby się wbijały, więc łapkujcie, subujcie, komentujcie i wyczekujcie do następnego odcinka. Siema.